Mogę z nim pogadać trochę?
Słucham?
Mogę z nim pogadać, jak z kolegą, bo kurwa nie mieliśmy okazji.
Możesz.
Chcesz, możemy, no.
Adi, mam taką kurwa ciężką sytuację, nie? Chuj ciężką sytuację.
Mów. No. Ekspertem nie jestem, ale wysłucham i spróbuję doradzić.
Jak kolega koledze. Spotykałem się z taką dziewczyną, nie? No, zajebista dupa. Zajebista.
Okej.
Z dupy do mordy brała nawet. Kurwa,
Ja pierdolę, takie tematy przy dzieciach, kurwa, no chłopie.
petarda w chuj, nie? 10 na 10 ogólnie.
Z dupy do mordy. Jakie kurwa, wy nie macie innego słownictwa,
Czaisz, chłopie?
No słucham,
kurwa?
Najlepsza na świecie.
słucham, próbuję się wsłuchać. Sorry, wyłączyłem się, po prostu słucham i próbuję.
No.
I co, i wziąłeś wtedy kutasa do buzi po tym, czy co?
I słuchaj, wiesz, co jest najgorsze? Znaczy, że koledzy mi zawsze odradzali, mówili, nie no stary, kurwa, zostaw ją w spokoju, w sensie odpuść, to nie jest jakby kobieta dla ciebie, jakby to przeczy twoim zasadom, Natan.
Okej.
Ja mówię, jak, kurwa? W ogóle to jest na faktach historia, bo serio jakby byłem z taką kobietą.
No da, jestem ciekawy w chuj, co ty chcesz, bo dlaczego pijesz?
No, ja mówię, kurwa mać, ale kocham ją.
Okej.
Kocham ją, jest dla mnie...
Ja pierdolę, jakie frajery, nie?
Słuchaj, chodziliśmy na jedzenie razem. Trzymaliśmy się, kurwa, za ręce.
Niezła historia.
Zawsze z rana, wiesz, zrobiłem mi śniadanko, do łóżka dawałem buzi w ustka.
Kochany.
No ale wyszło, kurwa.
To masz dobre serce jednak.
No wiem, no bo jak kocham, to kocham na zabój. Tylko coś, kurwa, poszło nie tak, ale to trudno.
Dobra, już będziemy tak siedzieć i jak będą do siebie gadać, bo to jest kurwa moim zdaniem.
No, ten dawajcie, panowie.
No najgorsze
Do brzegu.
To jest w ogóle, nikt nie chce tego słuchać, kurwa, to jest nudne dla widzów i dla każdego.
jest, Adrian, to... Najgorsze jest to, że koledzy mi powiedzieli, że ślizgam się po murzynie.
Ale to była praca jej, czy jak?
Nie wiem, kurwa, mówili coś, jakaś eskorta czy coś.
Ja pierdolę, ale to są, ale wy jesteście kurwa chłopy, ty. Ale dobra, to teraz wam opowiem historię, bo zaczyna mnie to wkurwiać.
Mówiła jakaś eskortka czy coś i
Ty kurwy. Bo idę do was i tak, szmaty, was zajebie dzisiaj.
Dobra, Adrian, mogę dokończyć historię?
Tak.
Cwele 2.
Kurwa, jeszcze co jest najgorsze, że zawsze mi wspominała, że nigdy nie będę ruchał jak murzyn. I że nie mam
Dobra.
I to jest w ogóle
takiej pały, kurwa, jak on.
Ciężka historia.
frajerstwo ze strony
Ciężka historia.
Dobra, panowie,
frajerstwo ze strony fejmu.
To jest ciężka historia.
kończymy ten temat, no.
To jest tak,
Ale jaki temat?
Jedziemy dalej.
frajerstwo. Ci kurwo cię zajebie.
Jedziemy dalej. Nie, czekaj.
Ale co ja, kurwa,
Jedziemy.
Ci kurwo.
zrobiłem?
To jest tak, frajerstwo ze strony fejmu.
Panowie, chodźcie.
Ale debilu, nie mówię, kurwa, o tobie.
Dobrze kurwa wiedziałeś też, ty jesteś zwykłym łbem, kurwa, zaraz ci wykurwię na pizdę.
Nie wiedziałem nic, nie wiedziałem nic. Co miałem
Frajerze jebany,
Ale ja nic nie
wiedzieć?
kurwa.
powiedziałem, kurwa.
Ale co miałem wiedzieć, Denis?
To specjalna zagrywka.
Powiedz.
Ja nic nie powiedziałem, debilu, o tobie, kurwa.
Zostałem kurwo jebana i... Słuchasz mnie czy nie?
Co miałem
Nie
Słuchasz mnie czy nie?
wiedzieć?
powiedziałem nic o tobie, a ty się wkurwiasz na mnie.
Nie wiedziałem nic, z ręką na sercu ci mówię, kurwa, bym
Słuchaj, to na chuj.
Ja nie wiem, o co
Mówiłem
cię nie okłamał.
chodzi w ogóle.
Ale o co chodzi,
przerywamy, mówiłem kurwa
Kiedy
kurwa?
przerywamy, to co kurwa?
przerywamy?
Ja nie wiem, o co
Stary,
Frajerski numer
chodzi w ogóle.
nic,
Ale o co chodzi, kurwa?
z frajerami kurwa stajesz?
nie, stary, ja o niczym nie wiedziałem, słychać
Słuchasz mnie czy, słuchasz mnie czy nie?
Nie wiem, o co chodzi w
cię, o niczym nie
Ale o co ci
ogóle.
To
wiedziałem, stary,
chodzi, kurwa?
dobra, siadaj.
Ale o co ci chodzi, debilu?
kurwa no.
Nie mówię o tobie, kurwa.
To już tłumaczę sytuację, kurwa.
No to
Ja nie wiem, o co chodzi.
Słuchaj, mam kurwa kobietę, która opowiedziałeś tą sytuację, kurwa.
mów, kurwa, bo nie mówię o tobie.
Ty szmato jebana, ale cię kurwo zniszczę, rozumiesz?
Ja nie mówiłem, kurwa, o tobie, tylko o swojej
Słuchaj,
Ja nie wiem, o co
sytuacji,
śmieciu
chodzi, kurwa.
debilu.
jebany, podaję ci jakieś kurwa lewe informacje, żeby każdy mógł się dowiadywać.
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, ale ja nie wiem,
A ja jakie lewe informacje,
Słuchaj,
o co chodzi nawet.
kurwa?
słuchaj, słuchaj mnie, kurwo, ja
Nawet nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Ale jakie lewe informacje?
już tłumaczę, o co chodzi, kurwo.
Na Instagramie to Marcon dodałem jedynie, że...
Słuchaj, macie ból dupy, kurwa, czy co?
O co kurwa chodzi?
Jakiś kurwa Józef jest jakimś śmietnikiem dla was? Czy Józef...
A ja nie wiem, o co
No moim...
Posłuchaj mnie, kurwo, co ja mówię!
chodzi nawet.
Ale jest śmietnikiem.
Czy, słuchaj mnie, czy Józef jest jakimś kurwa śmierdzielem? Czy to jest coś złego, że jest czarnoskóry?
No tak.
Masz coś kurwo do tego, że ktoś jest czarnoskóry? To jest Chłop, który o siebie dba, który pracuje, kurwa, legalnie i tak dalej, nikomu nie robi, kurwo, krzywdy, miał kobietę, z którą był od roku i ty masz, kurwa, problem, że kurwa, że ja jestem w związku od...
Moim zdaniem Denis, miałem luźne pytanko do Adriana, kurwa.
Ale kurwo jebana, wyzywasz, kurwa, kogoś, bo jest czarnoskóry?
Miałem luźne pytanie do Adriana.
To coś ci, kurwo, coś ci w życiu zrobił, żebyś obrażał, kurwa, niewinną, kurwa, kobietę, ty cwelu jebany?
A ja lubię czarnych. Szczególnie dobrze mi się po nim ruchało. Ale nie obraziłem żadnej kobiety, debilu, kurwa.
A z waszej strony jest to chujowe, bo dostałem,
Ale jaką kobietę?
Ja nie wiem, o co chodzi.
kurwo, informację 40, przysięgam.
Ale idioto, ja mówię o sobie,
Posłuchajcie,
Ale ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
kurwa. Ale ja mówię o sobie, kurwa.
O co chodzi, kurwa, w ogóle?
dostałem 40 minut temu informację od zajebistego chłopa, że takie miejsce będzie miało, że będą poruszać tematy rodzin i tak dalej.
O chuj ci chodzi, kurwa.
Poruszyli temat mojej kobiety, że była wcześniej z czarnoskórym mężczyzną.
Ja
Wcale nie.
Cisną
nie wiem, o co chodzi w
Ale prawda, że nie
ją, bo była z
ogóle, kurwa.
mówię o tym, kurwa?
facetem, z którym sobie live, była z czarnoskórym.
No nie.
Cisną, kurwa tego, jak miał, Józefa, bo jest czarnoskóry.
Ej, dobra.
Dlaczego go
Ja nie wiem w
Czekaj chwilę,
obrażasz?
ogóle, o co chodzi.
To wstawię zdjęcie z moją byłą dziewczyną.
teraz ja coś tylko...
Coś ci kurwo zrobił, że go obrażasz? Jest jakiś brudny, to jest normalny, uczciwy facet, który pracuje.
Znaczy akurat Joseph to jest cymbał, kurwa, i Albert. To są dwa, kurwa, debile brudne.
Nikogo kurwo nie krzywdzi, kobiet kurwo nie bije, dzieci nie dotyka jak kurwa wasi kurwa koledzy.
Ale nie obchodzi mnie, że są czarni. Ale co mnie obchodzi, że...
O gówno kurwo jebana, bym cię zajebał tu chętnie, ty szmato.
Denis, ale usiądź, słuchaj.
Ale ja nie mówię, kurwa, o tobie, debilu!
Ale ci gwarantuję, że będziesz zajebana, szmato.
O co chodzi, kurwa, w
Denis,
Debilu, nie mówię o tobie, kurwa.
ogóle?
poczekajcie chwilę, Denis, ale...
I słuchaj, i to jest frajerstwo, jesteś zwykłą kurwą.
Zrozumiesz czy nie? Idioto! Idioto! Idioto, nie mówię o tobie, nie obchodzi mnie to.
Kobiet i dzieci się kurwo nie tyka, rozumiesz, o co chodzi?
No i nie ruszam, kurwa.
Ale kurwo podajesz przykłady kurwa na moim przykładzie, ten paku jebany, i opowiadasz historię kurwa, ty cioto jebana.
Ale to co? To był twój przykład? To skąd ja miałem wiedzieć, kurwa? Skąd ja miałem wiedzieć, że chodzi o ciebie?
Ale spójrzcie to wszyscy, nie?
O co, kurwa, chodzi?
Dostałem 40 minut temu informację, dzwoniłem do szefa federacji, kurwa ryj
Ale co on mówi?
Ja nie wiem, o co chodzi.
szmato.
Ale co?
Ja tu nie muszę walczyć. W chuju mam tę kurwa bańkę, w chuju mam. Ja se bańkę zarabiam w 3-4 miesiące, lekko, lekko kurwo. Ja nie potrzebuję pieniędzy z walk. I zobaczymy, i zobaczycie kurwa, jak to się nie wyjaśni, ja nie walczę na tej federacji.
Czekaj chwilę, ja coś tylko powiem, ale Denis, poczekaj
Ludzie, on oszalał!
Bo to jest kurestwo, żeby wciąć.
chwilę.
Słuchajcie, dostałem informację od pewnej osoby, że takie coś będą poruszali temat moich kobiet, mojej
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Kurwa.
Nie.
kobiety, rodziny, właśnie żeby mnie do końca, kurwa, rozpierdolić, żebym nie wyszedł do walki. To jest kurestwo, to jest kurestwo, jebać was kurwy, chuj wam do dupy, ja wychodzę z tego programu, kurwy,
Coś ci teraz... Nie, poczekaj chwilę. Coś ci tylko powiem.
Ale broń Boże, nie powiedziałem nic o
Denis,
szmaty.
tobie, kurwa!
Denis, Denis, poczekaj, nie, nie, stary.
Ja nie wiem, o co chodzi nawet.
I właśnie, stary, pomawiasz mnie tym, bo ja jestem, posłuchaj, posłuchaj chwilę, ale tylko mnie posłuchaj.
A co ci mówiłem, że przerywamy? Ale mówiłem ci, że przerywamy czy nie?
Jestem ostatnią osobą, zawsze proszę chłopaków przed programami, żeby nie poruszali tego.
To prawda!
I tak jest, stary, jest tak, ale jest tak.
A co ci mówiłem od 5 minut? Że co pierdolą, kurwa, wiedziałeś, o co chodzi.
Ostatni program, poczekaj chwilę, ostatni program uciąłem, jak był
Ale tak było. Ale ja nie
Ale
Śmiecie jebane.
telefon.
nigdy byśmy nie
wiem, o co chodzi w ogóle,
Bo się kurwy
poruszyli!
kurwa.
boicie walki, że zostaniecie w pizdę i nie chcecie, żeby walczył tej federacji.
Ale nigdy bym nie poruszył tematu takiego!
Jebać was, kurwy, jebać na wasze
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Denis, siadaj.
grosze, kurwa, które w 3
Ale nie,
Denis,
miesiące zarobię.
ale o co chodzi w
Denis,
Ale nigdy, kurwa...
ogóle, kurwa?
usiądź, usiądź. Ale Denis, mega nie w porządku się wobec mnie
Ale ja nigdzie nie będę...
Ale nigdy nie
zachowałeś.
Ale o
poruszyłem takiego tematu,
Ja nie
Serio, stary.
kurwa!
wiem, o co chodzi w
Bo proś, sam
Nigdy nie
ogóle, kurwa.
wiesz, słuchaj,
poruszyłem tematu takiego!
ja ci mówiłem, że
ale posłuchaj,
Co to za historia jest?
przerwać to kurwa temat.
Ja pierdolę!
I wtedy przecięliśmy na końcu, stary.
Co to za historia w ogóle dziwna?
Już ja miałem dziewczynę, Jessica.
Mówiłem od 3 minut jebany, kurwa.
Posłuchaj mnie. Nie, nie mówiłeś mi, stary, wcześniej.
Tak samo farmazony, kurwy, gadają o jakichś zradach, kurwa, szmaty jebane.
Nie mówiłeś mi. Posłuchaj.
Ale to, że...
Usiądź tutaj na chwilę. Chodź, usiądź,
Ale kurwo
Ale zdrada to nie twoje.
wyjaśnimy to.
Ja nie wiem, o co chodzi.
jebana, bym coś powiedział, kurwa, na temat twojej kurwo rodziny.
Ale ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Mogę ci, kurwo, pokazać...
Ale ja nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Słuchaj, szmato jebana.
Mówisz do mnie o rzeczach, o których nie mam pojęcia.
Mogę pokazać screeny, kurwa, po Prywatnie, ale kurwo, nie wsadzimy w internet.
Ale Denis!
Masz kobietę,
Ale Denis, ja nie wiem, o co chodzi,
Denis, Denis, poczekaj chwilę, stop.
nie
kurwa!
Bo nie masz
wpierdalam się.
Ale ja nie znam od tej historii, o czym ty mówisz do mnie w ogóle?
mikrofonu, czekaj, Denis. Mikrofonu nie masz.
Czego ty do mnie masz, kurwa, jakieś
Ale nie
Mikrofon zerwałeś,
pretensje?
mówimy o
wiesz?
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, kurwa!
tobie, kurwa, Denis, idioto!
Chodź, chodź tutaj, Denis, na chwilę na bok.
Ja nie wiem, o co, kurwa, chodzi.
Jedynie z tą zdradą, nie mówimy o tobie w ogóle, kurwa.
Kurwa, tylko o zdradzie było, kurwa.
Dobra, czekajcie panowie, usiądźcie, wy usiądźcie.
Ty oszalałeś, kurwa.
Wy usiądźcie.
Oszalałeś, kurwa!
Wy usiądźcie, chodźcie, dawajcie.
On oszalał.
Kurwa.
Siadajcie.
Ej, przepraszam, przepraszam, on oszalał.
Siadajcie, zaraz tam, zaraz Denis będzie miał mikrofon, ale no,
Siądźmy tak, kurwa, że nas kamery widziały, kurwa. Słuchajcie, ja na Instagramie natan.marcon dodałem jedynie screeny, jak on pisał, że, ale powiedział, że może zdradzać, nie?
Chodzi o zdrady, kurwa.
Że on ma zgodę na zdradzanie.
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, dziwna historia.
Ale o co chodzi?
chodźcie, chodźcie tu.
Ale...
Poczekajcie, stop, stop.
Adrian, stańmy tutaj, stańmy tutaj.
Denis, chodź na chwilę jeszcze. Denis, Denis, poczekaj chwilę, chodź jeszcze na
Ale o co ci chodzi, kurwa?
Ja nie wiem, o co chodzi.
chwilę usiądź. Denis, usiądź jeszcze na chwilę, chodź. Chodź na chwilę jeszcze usiądź, a my pogadamy ten...
Chodź tu, kurwa. Ej, spójrzcie na nas, czy my byśmy, kurwa...
Panowie, siadajcie. Denis!
Chuj wie, o co tu chodzi w ogóle. Dziwna sytuacja, kurwa.
Chodź na chwilę jeszcze.
Kurwo, jebana.
Ja jestem w szoku.
Kurwa.
To kurwa wam pokażę, jaki jestem zły, kurwa.
Ale ja nic nie zrobiłem, idioto.
Kurwa.
Denis! Chodź, Denis, chodź na chwilę.
Chodziło tylko o zdradę.
Siedzieć do żywocie.
Denis, Denis.
Ale chodziło o zdradę tylko.
Ja pierdolę, ale zdradę mam...
Denis! Dobra, słuchajcie, no nic. Dziękuję wszystkim za program.
Słuchajcie, możemy coś powiedzieć na koniec?